Cześć, siemanko, z tej strony Alfredo Games. Chciałem was powitać w pierwszym odcinku na moim kanale, jakim jest World of Tanks. <clears throat> Jak widzicie, jestem dość nowym youtuberem. Youtuberem, jakby zaczynam z YouTube'em na nowo, bo tamten kanał niestety umarł, no ale cóż, trudno. Odcinek dzisiejszy będzie bardziej mm, vlogowy niż mm, gamingowy, bo chciałem wam po prostu powiedzieć, co będzie nagrywane, w jaki czas będzie czasem nagrywane i jaki mam plan na ten kanał. No, że będę nagrywał WOTA. Mm, WOT, pewnie będzie jeszcze Far Cry dwa, który będę nagrywał niedługo. Oraz y, Liga będzie też nagrywana. Będzie trochę cicho gra, bo już był pierwszy materiał nagrywany, ale zauważyłem, że gra i pole bitwy było za głośno i było mnie za cicho słychać. A więc po prostu będę mówił głośniej oraz y, gra będzie troszkę ciszej. Materiały będą się pojawiać mm, na razie rzadko, na razie jest okres szkoły, ale w maju co mam plan wrzucać więcej. Oraz odcinki będą, będą w jakimś stopniu montowane. Jakiś leciutki montaż pewnie będzie. Czyli powiedzmy przycinanie, dodawanie czegoś lub zabawa po prostu, nie? Jakby uczę się dalej montowania, więc nie ma co się spodziewać nie wiadomo czego. World of Tanks yy, uczyć się już nie uczę, ale jak na razie brak skilla, dlatego że dawno grałem. O, K W dwa ładno przy mnie jedzie. <coughs> I tak będzie kanał się rozwijał powoli. Mam, nagry-, mam plan nagrywać różne gry, Q and A oraz różne vlo-, różne vlogi. Z czasem pojawią się pewnie live'y. Taki mam plan. No nie tam uważać, bo oni tam daleko bardzo, o tam, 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 o tam, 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 po drugiej stronie, więc można wyrwać strzała. A ten to chyba zaskoczony będzie zaraz. Się obrócić dobrze. Lekko cofnąć. O, delikatnie. Tam gdzieś jest. Oraz mm, kanał będzie na pewno gamingowy. Dostał bułę. I na szczęście nie ustrzelił. No kolego, gąski nie masz. Nie zazdroszczę. Kurde, mam jednak tak daleko. Dobra, leży elegancko. Mm. Ono będzie pewno gamingowy, ale mam też plan wrzucać Q and A, vlogi oraz yy, live'y będą z czasem, ale to wszystko z czasem, jak kanał się rozwinie oczywiście. To jest akurat już mój drugi kanał. Miałem wcześniej też jeden kanał, ale niestety mm, umarł. Po prostu był już taki shit na tym kanale, że nie mogłem naprawdę nic nagrywać bez y, jebania mnie na każdym odcinku oraz pod każdym live'em.
Więc może stworzyłem sobie nowy. I po prostu będę go nagrywał tak, jak mi się podoba. Nagrywał co chcę, a kiedy chcę. Kanał jak na razie będzie ciągle jakby rozwijany, prawda? Będzie... A kurwa, wyrwa za strzała. Oj, wyrwa strzała zaraz. Chociaż mnie nie widzą, to może nie. Mm. Będą też pewnie, mm, jeżeli mi się uda, będą pewnie jakieś piosenki nagrywane, wrzucane, bo też się tym zajmuję, ale w małym stopniu. W takim razie przegrywamy w kill. Trochę lipa. No, ktoś mnie widzi i ktoś mnie postrzelił, ale mnie nie przebił, więc... Oj, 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 dobra, przebili się. Plecy nam robią, plecy nam robią. Plecy nam robią i ja dostaję. Chłopaki, możecie coś ma zrobić? Będę wdzięczny. Dobra, skalesz. Tamten chyba tak do mnie strzelił? Nie. Pizda. Nie trafił. A dostaję. Dostaję bardzo. To on niszczy. O, leci we mnie. Tyle, że chłop nie trafia. Trzeba się schować za czymś. Lepiej będzie schować się za tam. Dalej do mnie pruje? Z tego co widzę, to nie. A dobra, nadgoniliśmy ich w zabójstwach, więc jest okej. Bo jadę tam im pomóc, bo widzę, są problemy Najmana. Na czym będzie się opierał kanał, tak jak mówię, na gamingu, live'ach oraz pewnie będzie Q and A z czasem. Jeżeli kanał się odpowiednio rozwinie, tak jak będzie po mojej myśli, na pewno będę starał się też... Ten mnie kurwa trafi zaraz się zesra. To miał być czysty strzał, ale się nie udało. Nic nie zrobię, bo jesteśmy otoczeni i na stronę dwa gówno niższe od, od dupy strony. O, pomogłem go trafić. Że mi się czołg nie zatrzymał, tak jak powinien. Nie, przegramy tą bitwę niestety. Kurwa, trzy wygrałem, czwartą przegram. Jak to poleciało w ziemię, ja się pytam. Dobra, trzeba się tak ustawić, żeby mi nie przebili pancerza i się wycofywać, wycofywać. Nie, to jest G G u mnie już. No, zatrzymaj się ładnie, a dziękuję. To stanę i po prostu będę do nich pruł, bo tylko to już mogę zrobić. Bo mój team jakby zbytnio widzę nie chce pomagać, tak jak powinien pomagać. Jakkolwiek się zatrzymać przy tym czołgu.
Chociaż trochę mnie nie obili. Tamtego chcę zapolować. A, a, nie, przegramy to raczej. Też, ja wiem. Jest szansa to ugrać. Jest, jest. Oczywiście, że jest. Wszystko jest możliwe. Tego śmiecia na blisko trzeba zniszczyć i tamtymi było trzeba się zająć. Wypierdalaj. Jednego mniej. O, będą sflankować, będą sflankować i on mnie wyjebie zaraz co za kurwa milion obrażeń. Nie wiem, czy się przebił. Nie mam pojęcia. Martwi mnie ten kutas, który strzela od góry. No tego to ja nie trafię niestety. Ta, strzela do mnie teraz tamten Fra-, Fra-, ta Franca. No bo nie będę jak na razie gąski naprawiał, bo nie potrzebuję. Nie no, ja będę leżał, bo tamten od góry mnie zniszczy. Coś musiał tam... I wszystko inne. Gry ze znajomymi na pewno też będą, bo współpracuję z moim znajomym, on też tam posiada kanał i też z nim nagrywam. No będą, będą na pewno. Pojawiają się też z nim odcinki. Będzie też liga, jak wrócę pewnie z Niemiec, to będę z moim znajomym grał. Z Niemiec, a z Holandii. Przyjemne pięćset pingu. Elegancko. Będą, będą się pojawiać też inne gry. Nie tylko Far Cry Liga. Hmm. Będzie Bobox? <laughs> Nie no, uśmiecham się, nie będzie Boboxa. Kiedyś nagrywałem, zawsze nagrywam. No będzie masowa ilość gier, no jakby będą takie gry, na które system mój pozwoli. A jest ich jednak trochę. Jak mówię, po powrocie z roboty, pewno będą dużo lepszy ten. Pewno będzie, będzie, będzie można Wiedźminka pewnie ograć, więc jest, jest plus. Mam te plany na ten kanał, gdzie będę naprawdę go, na niego pompował czas. No i pieniądze w sumie. Hmm. Dobra, co to tutaj dać? Mhm. Powlec tank. Elegancko. Trzeba się przesunąć tutaj w te rejony. Bardziej pod kamienie iść, żeby nas one działo właśnie. O, tamte działo. To nie jest działo, ale tamto takie działo. O ten taki kwadrat, co jest, o to takie o. O tutaj, o takie o. Nas się z góry najebało.
Ponieważ po tym damage'u, co on robi, to ja widzę, że albo trzeba umieć trafiać, albo trzeba iść dużo, dużo bardziej w niego. Dobra, jeden chociaż leży, elegancko. No wychyl, niszczycielu, wychyl. Co tu się dzieje? No cześć. O kurwa. Chłopcze. No i niszczyciel dostał sto pięćdziesiąt. Myślę, można wsmoknąć pompkę, a my się nie wychylimy. Jeśli wychylimy, to poginiemy wszyscy. Ma delikatnie, powoli. Dobra, niszczyciela. Nie, wyczuł. Trzeba powolutku wychylać i ich obijać. Naprawdę powolutku. Pa, on wyjedzie, on wyjedzie, ale dostanie w pizdę od razu. Nie no, dostał. Ale nawet go nie trafił. Nie wiem, po co ten do nas podjechał. On dostał takie... Kurwa, nie strzelaj do mnie. No nie. Niech on wychyli, bo... No, o tym mówiłem. Zauważyliście, że zostałem sporo razy, a nie żadnego damage nie dostałem? Jebany. Jeba. O, i niszczyciel leży, elegancko. O, jednak trafił jebany. O, fuck. A dobra, nie, nie, podjeżdżają to na luzie. I widzicie, dostałem gąskę, nie? I oni to mi nic nie robią. <laughs> Dają zero damage. No, jeden z naszych leży. Ale dobra, no chociaż osłona. Jebane K W może być problematyczne. No te K W, to są dwa K W. One będą problematyczne, bo one jak dolną teraz to porządnie. Ja też nie chcę podjeżdżać za bardzo, bo one naprawdę mogą zrobić potężny damage. Ale w sumie dostają, bo na wtedy ten czołg dobrze się... Nie wiem, co ten opierdala. No elegancko dostał po dupie. Może jak go biją. Jest to fajne. No cześć. No cześć. A, nie śpiłeś. Papa. No chłopaki nie wiedzą, w jakiej dupie są. No bo tu jest S jeden. Trzeba grać agresywnie, nie wolno dawać tak dupy i się bać. Ten tu dostanie strzała.
O kurwa, niebezpiecznie. Ani ja nie trafiłem, ani on nie trafił. No, nie przebijesz się Francuz. Francuzów? No frajerze chciałem powiedzieć, na jedno wychodzi. No nie obrażając Francji oczywiście. No, frajerzy! Tak się gra, widzicie? Tak się gra. Nie wolno się bać, trzeba grać agresywnie. O, dzięki, dzięki. Tu problemy Najmana są z wyjechaniem. Mm. Boże, ludzie do mnie piszą, jak ja nienawidzę, jak ludzie do mnie podczas nagrywki piszą, nie? Jak leżałem cały dzień, tu nikt nie napisał, ale jak ja coś robię, gram, oglądam, jem, robię odcinek. Oczywiście muszę napisać, nie? Kanał będzie oczywiście też humorystyczny. Nie będzie jak to, że uga buga. Się skupiamy na jednym, tylko będzie jakiś tam zabawna, nie? Będą na luzie. Będą nagrywane vlogi, będą nagrywane Q and A. Będzie wszystko nagrywane. Do kogo strzelacie? A, do tego frajera. Uuu, bombo. Bombo kla. Ojej, nie wiem, w którym momencie mi się odcinek zaczyna. Problem? Nie wiem. Zaraz się zobaczy. Dobra, mniejsza. Yy, easy meczyk, easy meczyk. Nawet nie wiem, kiedy to się kliknęło, ale być może dopiero, więc może nie wszystko stracone. No wiesz, dużo się nie straciło materiału, dobra. G G. Easy, cztery kile, easy, easy, trzeba grać agresywnie. Oczywiście teraz wszyscy będą do mnie pisać, czy znam kogoś, czy pomogę mu i tak dalej i tak dalej podczas grania i nagrywki. No, alt tab szybki. dwadzieścia minut. Być może dużo się nie zatrzymało filmu, więc na luzie, na luzie. Ej, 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 ej. No i co? Mm, odcinki też będą w miarę, mm, powiedzmy pięć, może dziesięć, pięć, dziesięć, piętnaście chciałem powiedzieć. Nic to znowu. Pierdalaj sobie Plutonu, nie będę cię miał swoim Plutonem. Pierdalaj z mojej ziemi. Dobra. dziesięć tysięcy tych. No. Potrzebujemy w cholerę do tego, a mamy trzynaście, a potrzebujemy pięćdziesiąt cztery, więc trochę jeszcze tego brakuje nam. No i co, chciałem się z wami pożegnać i widzimy się już niedługo. Cześć, cześć.